Dzień dobry, moi drodzy. Słuchajcie, e, dzisiaj jest piątek i w związku z tym, że wytrzymałam, że wytrzymałam tak długo, postanowiłam, że nakręcę dla Was filmik, co dzisiaj będę po kolei jeść. Także spieszę się do pracy jak nigdy, tak naprawdę, i mm, będę Wam zdawać relacje z moich posiłków. E, całe szczęście, że to wszystko się skończyło, z tego względu, że zobaczcie, zobaczcie jaka jest pogoda. No po prostu jest e, dramat. Jest taka mgła, tak jest szaro, brzydko. Jeszcze pada taki, taki wiecie, taki kapuśniaczek wkurzający. I całe szczęście, że, mm, że pogoda była i mi, e, i mi co? I mnie motywowała do e, działania. I ostatnia rzecz, którą chciałam Wam powiedzieć, to to, że zgubiłam swoją bluzę. I teraz nie wiem, czy pojadę, czy nie, bo tutaj robią jakiś remont. Bo robią jakiś remont, ale już, dobra, się ruszam. Dobra, to do zobaczenia na śniadanku. E, na razie. Witajcie, właśnie przyszła, przyszła pora na śniadanko. Mam, niestety ciabaty nie udało się dostać, mam bejgla takiego z sezamem, tylko połówkę. I mam z tym masłem migdałowym, które kupiłam, pięknie pachnie, ale jeszcze nie wiem, jak smakuje. I do tego mam zieloną herbatkę, no i wodę. I właśnie zaczynam jedzenie, zaraz Wam powiem, czy jest dobre. Mm. Powiem Wam, że nie jest złe to masło, ale takie bardzo ciężkie mi się wydaje w smaku. Ale spoko. Może być w sumie. Mm. Potem mam przygotowaną jeszcze nektarynkę, to sobie zjem. I potem będę szła na lunch i z lunchu też Wam mm, zrobię filmik. Na pewno będę robiła sobie jakąś sałatkę mm, w restauracji. Także mm, do zobaczenia na lunchu. Witajcie, moi drodzy. Jest pora lunchowa. Pół do pierwszej. Pół do pierwszej jest. I mam sałatkę dla siebie dzisiaj taką. Nie poszłam do restauracji, bo strasznie pada deszcz, więc wzięłam sobie tutaj od nas z bufetu. I tu to jest Znowu łosoś z ogórkiem, pickled ogórek taki i z sałatką z, mm, z ziemniaczków i tutaj jest sałata różna, także to dzisiaj mam na lunch, a potem zapraszam Was do mojej kuchni, będziemy gotować łososia w tym. Siemano, ostatni update'ik dzisiejszego mojego jedzonka. Ja czekałam na tę chwilę po prostu e, trzy i pół dnia. Jest w końcu mój łosoś z, e, w tym sosie koperkowo-ogórkowym i z zapiekanymi ziemniaczkami i wygląda to tak. Zrobię Wam najazd na talerz. O Jezu, nie mogę wykręcić dobrze. O, tak to wygląda. Super pachnie. I zaraz zapytamy się drugiego. Dobre?
Przepyszne jest.
Mamusia. Mamusia mówi, że dobre. Ja tutaj siadam i daję Wam linka na dole, bo właśnie nakręciłam film, filmik, jak się robi takie cudo. Także mm, jak podobało Wam się taki mój dniowy vlog o tym, co wcinałam i co jadłam, to kciuki do góry, pisz, pisz, piszcie, co myślicie i do zobaczenia!